Ach, kolejny dzień w Scrap Mechanic.
Tak, tak, tak. Hej, chłopaki, mamy bojowe zadanie.
Owszem. No.
Uuu, bojowe
Tu dam lampkę ci,
O.
zadanie.
dobrodzieju. Tak, chodźcie na brzeg jeziora, szybko!
O, jakie. Jakie lampy tu, kurde, czekaj, nie mogę w bramę trafić.
Dałem ci lampę, że ci świeciło w nocy.
Pięknie.
Na brzeg jeziora, słuchajcie.
No.
Musimy skoczyć do jeziora i znaleźć takie czarne bąbelki i nazbierać ich ile możecie tylko.
Dobra.
Ła!
<laughs>
Bo potrzebujemy paliwo.
Dobra, czarne bobelki. Dobrze, bo musimy... A, bo paliwo musimy zrobić.
No.
A wiesz, Plak, że ja prawie umarłem? Tak się zdradzę w tajemnicy, bo po prostu
Uuu.
Co?
się u-, u-, umarłem z głodu, bo dawno nic nie jadłem.
<laughs> No,
No. Tak ci
Wiesz, Flag, że ja
wielka,
zdradzę tajemnicy.
prawie umarłem?
wielka tajemnica Bladiego. Prawie umarłem z głodu.
Ej, ale jak... I co ja tutaj mam zrobić z tymi bąbelkami, z tymi kraterami?
No podpływasz do bąbelka i klikasz E. No akurat podpłynąłeś do tych, które ja już zebrałem, więc szukaj takich niezebranych.
Eee, Okej, nie no, było niezebranych
No.
Bąbelki,
chyba, tak mi się wydaje.
I też są te mm, takie muszle duże różowe.
bąbelki, bąbelki.
To jak je młotem rozwalicie, to też z nich wypadnie muszla i też zbierajcie, bo z nich klej się robi.
No. A, no.
Uuu, nieźle, a mogę napić się mleka pod wodą?
Uuu.
Mogę, no to zajebiście.
No.
Oczywiście, że tak.
<laughs> Najważniejsze pytanie, czy mogę się napić mleka pod wodą?
<laughs>
Mleko jest w butelce, <laughs> a woda jest w jeziorze.
Ej, poczekaj, co ja crude oil dostaję? Tak, to jest to.
Tak, tak, olej, no.
A, moja postać w ogóle długo może pod wodą wytrzymywać, a to się teraz się wynurzę, bo ja tutaj...
Tak.
Wow, dobra, i znowu nurga.
Elitarny nurek, kurde. Ale mamy wielkie jezioro, goście,
No.
Takie dymiące, ta?
przy domu.
Takie bąble.
Tak.
Tak.
O,
Dymiące bąble.
Tam gdzie tak dym, dymu.
dobrze. Doskonale, zajmę się tym.
Ej, właśnie, bo jeszcze w naszej wanny nie zamontowałem nigdzie w tym, więc...
No.
Po...
Pod wodą proponuję, żeby zawsze w niej woda była.
Uuu. Na, na brzegu jeziora.
<laughs> Poczekaj, sprawdzę czy... Ej, weź tu chodź, podpójdź, dobrodziej, zobacz co mam.
<laughs> Wanna pod wodą, gościu.
<laughs> Chodź, dobrodziej, chodź, zobacz jak się to relaksuje.
<laughs> Już, już
<laughs>
Chodź tu szybko.
jest. Gdzie jest?
Weź, zobacz jaki relaks.
Nie widzę Bladiego.
No jak to nie widzisz mnie?
Bloody, Bloody, Bloody.
SpongeBob, kanciasto porty.
A, tu jest Bladii.
Chodź, podpłyń, ja tu se chilluję.
Płynę do Bladiego. <laughs>
<laughs>
Widzę go tam. Mała syrenka na dnie morza w wannie.
Chilling jest jaki mało.
O nie.
No zobacz.
Myk.
Ja tu chilluję sobie, cześć dobrodzieju. Poczekaj, muszę się wynurzyć, bo zaraz się uduszę w tej wannie.
Dobra, ja, ja też się wykąpię, bo dawno tego nie robiłem, cyk.
Weź, wykop się.
<laughs>
Wykop się, jest chilling, już do ciebie płynę.
O nie.
<laughs>
A. Najlepsze są te bąbelki pod wodą po prostu.
Nie no, widzę, że tutaj klasa dobrodzieju rozłożone.
Pijany na rogu.
Poczekaj, wiesz co ci postawię? Takie gorące te, jarzące się drewno ci tu postawię, żeby wiesz, ogrzewało.
No. O, doskonale, tak.
O, patrz, jarz, o, to będzie ogrzewać teraz wannę, poczekaj. O, i ona teraz będzie taka, wiesz, nagrzana, patrz, o.
Dos tak, dobrze. Ja jacuzzi takie, no.
Takie jacuzzi troszeczkę.
<laughs> Jacuzzi podwodne.
<laughs>
No, elegancko, kurde, muszę...
No i klasa.
O nie.
Dobra, wystarczy tej kąpieli, ja to zabieram, bo to się przyda jeszcze, co nie?
Mm.
Bierz tą wannę, to jest ważny element tutaj.
<laughs>
<laughs> Ja to biorę tą wannę.
No. <laughs> Ej,
Powiem ci, że
Pyk.
ja już mam dwadzieścia paliwa.
klasycz. Klasyczna, no my to już chyba z pięćdziesiąt mamy, bo tak dużo ten, zajęliśmy się kąpaniem w wannie
Tak.
Do, do, <laughs> dokładnie.
i... <laughs> Ej, a to się odradza? W tych, tych, tych to się odradza? Czy jak to się zbierze, to już się to nie odrodzi, już tego nie będzie?
Odrodzi się, za kilka dni będzie znowu do zebrania.
O Jezu, ale la, ale laga złapałem.
O.
Dobra, to ja to...
Oje, wyłaź spod tej wody. O nie, ja zginę pod wodą, bo mam laga, najgorzej. No jak to?
Dobrodzieju... Nie...
Mam laga, a mi nadal ucieka ten tlen.
Co?
Najgorzej.
Ale dobrodzieju, dobra, do, twoja, bo zaraz się wydłużysz.
Wypchniemy cię.
Samoistnie.
O nie, o nie.
O, już jesteś.
No i gitara, uratowałeś się, widzisz, dobrodzieju?
Jak to się uratowałem?
No normalnie. Pobiegłeś,
Jak ja cały czas pod
Biegniesz.
po, pobiegłeś chwilą dalej,
wodą jestem.
Co?
że tak powiem.
Twoja postać... O, disconnected.
O
O
Twoja...
nie,
nie.
O nie, a było, a ona pobiegła w silną dal, jakby nigdy nic, kurczę.
najgorzej.
No, jakby nigdy nic.
Dawaj mi join game z powrotem, bo ja tu mam
O ja.
A ej, a Plax, a da się tu jakiś sprzęt nurkowy, żeby tak, wiesz, szybciej pływać?
małże do upolowania.
Nie słyszałem jeszcze o takim. Możesz łódź sobie zbudować, jak chcesz pływać szybko.
Uuu, nie no to łódź to chyba podstawa jest taka troszeczkę, jeśli chodzi.
Uuu. Kurde, łódź podwodną.
Tak, podstawa.
A nasza ciężarówka myśli, że dałaby radę sobie pod wodą?
<laughs> Na pewno nie.
<laughs> No.
A, sprawdźmy to. <laughs>
<laughs>
Wielki test ciężaróweczki.
Oj, mam paliwo, możemy zaraz jechać.
Dobra, już do ciebie płynę, dobry, ten Plaksie, już do ciebie płynę. O, Plax wrócił do podwody, widzę.
Tak, płyń, płyń.
Siemanko, Plax, ten, dobrodzieju.
O, jestem, jestem.
<laughs>
Od razu zanurkowałem.
Dobrodzieju, chodź! Już wychodzimy z tej wody, koniec pluskania się.
Tak, bo klej z małż, Jezu, jak to brzmi. <laughs> Zbieram.
O nie.
Zbierasz klej z małż? Ej, ale wiecie co?
No, klej z małż.
O nie.
Wyrosło już coś w naszym ogródku, bo ja jestem taki głodny, że...
No pewno.
Że panie.
Ja tam o mleku żyję, jest dobrze.
Nie, na mleko to ciężko żyć, bo pićku dużo, a wody nie, jedzenia nie ma.
Tuwa.
Ja to idę...
Nie ma źle.
A co ten z tego kleju, co się robi, Plax? Bo ja w sumie więcej tego
O.
Klej się robi z nich
kleju niż paliwa zebrałem.
Ej!
i do wszystkiego jest potrzebny.
Ej, Plax, niedobra nasza, jeszcze nie wyrosła, jestem taki głodny.
Dobra, luzuj, przeżyjesz przecież.
No nie przeżyję, bo nie mam w ogóle jedzenia.
Skąd tu się wzięły te kamienie?
No.
A to drewno.
A nie możesz się mlek, mleka napić?
A. Okej.
No ale ja jak wypiję, ja nie mam mleka, się skończyło, bo wypiłem całe, a jak wypiję, to tylko trochę ten jedzenia zregenerowuję.
No.
Okay.
Ej, robot nam krowę bije, chodź tu, gałganie.
Wow! Biorę samochód i
Ja tu muszę wannę.
Gościu, zostaw tą krowę, bo ci ciosa zaraz.
jadę.
Nie wolno.
<laughs> Nie wolno.
No.
Dobra.
Pyk.
Ej, dobrodzieju, mi się wydaje, że zamiast krzesła, to ja ci wannę zamontuję na dachu po prostu.
On już ma krzesło.
No, tak, doskonale.
No. Nie, ale po co mu krzesło, jak może mieć... Au! Jak mi potrącił, co nie, z premedytacją. Nie.
Jakuj dał te gałganie.
No poczekaj, chcę wannę zamontować. Czemu nie chcesz mi wanny dać zamontować dla dobrodzieja? Zaufaj mi.
Wanna na samochodzie, no to musi być, no.
Nie, tu siądź na krzesło na górę, będziesz wtedy na dachu.
O, to będzie wyglądać. No, no czemu przeruszyłeś się? A, na krzesło, masz rację.
No siądź na krzesło. O.
Okej. No, inteligentnie to tak widzę, tutaj ktoś podszedł do tego,
No.
O, dawaj mi wannę, gościu.
poczekaj. Już ci daję wannę, tylko musi... O!
O, gituwa.
O kurde!
O, jakie to jest ciężkie.
Doskonale, czekaj. <laughs>
Ja, jak
<laughs>
w ogóle banda Meneli jest.
Jaki, za, jaki zadowolony siedzę w ogóle w tej wannie.
Jak król.
Jak
A,
O
król!
król życia.
kurde.
Dobra. No to pełna moc!
Mi się wydaje, czy, czy, czy nam się przód unosi tak lekko.
Ku przygodzie! <laughs> Chyba ta wanna jest dosyć ciężka.
Pod górkę jedziemy. Trzeba było dać ją na środku bardziej, no.
No. Dobra, o, muszę przemontować to chyba będzie zaraz trzeba.
No nie. <laughs> Spoko, jedzie.
Wolniej jedź, bo mi się woda wylewa.
Te, podkręcę silniki.
<laughs> Podkreśl.
O ja, stąd się wychodzić nie da. To krzesło dam do tyłu.
Podkreśl. Podkreśl to, bo ten.
<laughs>
No, podkreśl ten silnik, bo jej nie wytrzymamy tutaj za chwilę.
No, troszeczkę dam więcej mocy. Na maksa teraz jedzie.
O kurde.
O!
Ale poszło.
Ej, ja bym.
O Jezu.
O, chyba jednak by. Może jednak przesuńmy tą wanę bardziej naprzód, żeby było zrówno.
Aż, aż mi bąbelki do oczu naleciały.
<laughs>
Zrównoważona prędkość, żeby była.
Bo jak zasuwa.
O, jak błyskawic!
Kurde. Ach, ta prędkość.
No, jest, udało się.
Chyba zaraz nam koło odpadnie, nie szkodzi.
I...
<laughs> Dobra, pędź ile sił!
Spoko. Zaraz będzie z górki.
Nie.
Pędź, o, no i tutaj klasyczna
Ja. Zasuwa
Ej, jak tu się
jazda.
siero.
kamerę filmową włącza?
<laughs> O, to piękne zwiedzanie świata.
No szkoda tylko, że nie ma co zwiedzić tutaj, kurde, żadnego budynku.
Spokojnie, zaraz się coś znajdzie, Plax. Jedź po prostu tą główną ulicą, coś znajdziemy.
Jadę, jadę.
Autostradą.
Jedź autostradą, my tu...
No tu po lewej jest takie małe coś, ale malutkie.
Ale, ale malutkie,
Szkoda
Ty, ty,
to, to nie, to, to,
czasu.
ty.
daj spokój.
Taka jest stacja benzynowa, coś było, no ładnie.
<laughs> Tak, tak.
Kie, tak, kiedyś tutaj coś było, ale teraz to opuszczone miejsce jest.
I nie ma nic.
Splajtowali.
Dokładnie.
Packing station, yes, very good.
Very good.
A, się pakuje warzywka na handel.
Można tutaj, wiesz, spakować yy, warzywka, właśnie.
Mm, elegancko.
Dobra, pędź dalej wzdłuż tej drogi.
I pędzę pełną prędkością.
Jak, jak błyskawica.
<laughs> Jak błyskawica.
Jodzie.
Ej,
Jedziemy sobie przez świat.
korci mnie, żeby sprawdzić, czy jestem w stanie piechotą szybciej jechać.
<laughs> O, jest domek!
<laughs>
Patrzcie, do rozłożenia domki są. To są te, z
Uuu.
O, o,
których jest dużo drewna i siatki i wszystkiego.
O, siatka to będzie do ogrodzenia naszego,
bardzo dobrze.
Jeee.
tak, dokładnie.
Będzie, będzie ten, będzie zbieranknie.
O, tam jest handlarz po lewej. O
No.
Uuu.
kurczę.
Będzie zbieranie, ja coś czuję.
O, i kibel tu jest.
Handlarz po lewej jest? Gdzie tu handlarza widzisz?
Kibel. A tam po lewej daleko, daleko w górach. Kibel jest.
Daleko. Kibel jest?
Gościu. Tak.
Pyk.
Dobra, jedziemy z nimi.
Jak tyś zobaczył jakiegoś handlarza w górach? Ja nie wiem po prostu.
To ja zobaczyłem w ogóle.
Bo ja wiem, jak on wygląda, ty nie wiesz, dlatego.
Dwa za jeden.
No.
Jest dobrze. Dawaj to, cyk.
No. Dobra, ale ja tu...
Zabieram to.
Ja tu muszę to przemontować, bo...
Ty, jaka lodówa! O kurde.
Lodówy.
Kasy fiskalne gościu są.
O, to coś dla Bla-, Bladziksa.
Co? Dawaj mi kasy fiskalne, ja to biorę za chwilę, co nie?
No.
Tylko poczekaj, ja tu tylko wannę
Ja tu lampy zbieram.
O, papier toaletowy mam.
trochę naprawię. O, o i teraz klasa, no.
Papier toaletowy jest?
Kwiatek. No, kasy fiskalne, ja tu ro-, rozbieram tą chałupę.
Duwa. <laughs> Ten jak już wyczyścił tu. <laughs> Skubany.
Dobra, idę już.
Myk.
Idę już wam pomóc, co?
A tu jakie... O nie, Plaga, musimy to mieć na naszym samochodzie, to jest
O, ile drewna!
Co?
obowiązek. Ta, ty, o nie mogę tego zebrać, czemu?
O! Możesz, możesz, możesz na bank, no.
A, bo mam pełny ekwipunek, dobra, nieważne.
Prawym.
Już mam cały ekwipunek papierem toaletowym
A.
O, ile siat!
wypchany.
No papier toaletowy jest ważny! To weź to za zostaw w samochodzie, ale w środku papier toaletowy, bo nie będziemy tego wyrzucać jak gałgany.
O ja.
Dobra, ja tutaj muszę usprawnienie do auta dać koniecznie.
No. Ja tu posadzkę demontuję.
Tak zrób.
O, patrz jaka posadeczka.
Czekaj, gdzie by to...
Tak zrób.
O nie, znowu umieram. Dajcie mi cokolwiek do jedzenia, bo umieram.
Wow. Uuu. O nie.
Dajcie
Nie
Ty, no
mi...
masz mleczka?
rzeczywiście, czekaj. Trzymaj mleko, szybko!
Szybko, szybko rzuć mi
Pyk,
Mleko.
mleko!
trzymaj, hyc.
Myk, Boże, szybko, ja się duszę. A, ból istnienia! Mleko! O Boże, ale mało brakowało. Ej, biorę, biorę ten automat.
Jo.
Przyda nam się w domu.
Kurde.
Na pewno się przyda.
<laughs> O, i kasa fiskalna, biorę to.
<laughs>
Kurczę, panie. Wow, jak ile... O, materac! O.
O, bierz materac.
Czego ja tu nie wezmę?
To...
Zacznijmy od tego może.
Wszystko bierz.
No, ja tu biorę wszystko. Bo ja to jestem człowiek
Przyda się.
Ja...
sukcesu.
To jest
Ja to tą siatkę tu biorę, bo ona do ogrodzenia będzie potrzebna.
też. To jest w końcu Scrap Mechanic, się ze wszystkiego buduje.
No.
No, dużo drewna zwłaszcza by się przyda.
No.
I siateczka też, to prawda. Bierz
Tak,
Coś czuję, że
siateczkę.
tak.
zaraz ten dach mi się zwali na głowę, ale nieważne.
Nie, no coś ty.
Nie no, bez przesady. <laughs>
<laughs> Została już tylko jedna ściana w tym budynku, to się dobrze nie wróży.
Mało prawdopodobne.
No, też mi się wydaje, że na pewno nic takiego nie będzie.
Nie wiem, czy ta gra ma fizykę w ogóle, coś ty.
<laughs> Ma fizykę, panie.
To jest jak w Minecrafcie, wszystko się unosi.
<laughs>
<laughs> Minecraft ma najbardziej założoną fizykę. Akurat.
No, no. Wiadomka.
No i patrzę. O, jaki ładny wentylator biorę.
Ej, ale tu jest... Goście, idziemy na taką instancję, że wam normalnie łeb rozwali.
Ale pa, ja już mam cały plecak wypchany to papierem toaletowym, no.
Już? O nie, to będziemy wracać do domu?
<laughs>
<laughs> No,
Po tak długiej drodze?
trzeba, no.
O nie.
Ale to, ale, ale to raz, że trzeba, panie Plax, to jeszcze trzeba przecież tę farmę odwiedzić i zabrać jedzenie, bo ja głodny jestem cały czas.
Ło, a co to tam wisi?
O, no to musimy wracać.
No.
Ej, ale dobro, możesz zawsze postawić sobie papier na samochodzie i wtedy masz pusty ekwipunek, a auto będzie pełne w środku papieru.
A, no tak. No dobra.
No. Ja bawełnę zbieram sobie tutaj.
Zbieraj bawełnę. Ja, nie no, ja demontuję trochę te ściany, przydadzą nam się w sumie, tak sobie myślę.
Będziemy mieli lepsze fotele. No.
Na luzaku demontuj pewnie, że ta, będziemy więcej ogrodzenia mieli. Za gratis.
Uuu, jakie śrubki ładne. A śrubki? Głupio nie wziąć takich śrubek.
<laughs> Kto by nie wziął, głupi by nie wziął tylko.
No. O, dobra.
Normalka.
A gdzie jest, co tam u was? Jak tam demontowanko? A, to jeszcze drugie...
Bardzo dobrze.
Wszystko dobrze.
Tu widzę, że jeszcze drugie pomieszczenie Plaga zdemontuje. Klasycznie.
No, biorę drewna trochę, bo to się zawsze przyda do kraftowania.
No drewna to tak, drewna to ja mam tyle, że łopanie.
No.
Siatki ile mam? O nie, ściemniło się. Co my teraz robimy? A jak tam napad na naszą farmę?
No nic. No o właśnie! Za cztery minuty jest napad na naszą farmę.
Co?
Ej, no to może...
No.
To musimy wracać?
No to chyba weźmiemy auto w rękę i będzie szybciej.
No to dawaj, biegusiem. <laughs> Nie gadaj głupot, teraz jest szybciej, bo...
No wracam już.
Poczekaj, teraz jest szybciej, bo z wanny zmodyfikowałem. Wsiadaj do wanny, dobrodzieju!
O, dobra.
Szybko!
To... O nie,
Myk.
Szybko!
jak wsiadł, to już nie.
No i patrz jak szerpną, bo on dużo
<laughs>
Wody tam
waży.
Co ty myślisz?
napuścił. O, nie wiem, czy cztery minuty dotrzemy do domu.
Myk. <laughs> A zobacz, jaki zadowolony siedzę.
<laughs> Dobra, zdążymy.
Jak to pędzi.
<laughs>
O nie.
Dobra.
Chłopaki, nie mamy szans. Patrzcie, jak to jest daleko.
To najlepiej wygląda od tyłu, jak jedzie takie auto i ten napis hard work pays off i gościu w wannie tam, tam siedzi.
<laughs>
<laughs> O ja. <laughs>
Pędź, Plaga, dawaj siódmy bieg, szybko!
Pędzę.
Na ratunek naszej farmie!
Pędzę. No ja muszę zbudować nowy silnik, nowe koła.
Ty, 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 ty.
Musisz chyba zbudować większe koła, tak myślę.
Zrobię koła i silnik, będzie kozak. Nie martwcie się.
No, bo ja to nie przemyślałeś, robiąc te koła takie małe, <laughs> jak mi się wydaje.
<laughs>
<laughs> Nie przemyślałeś w ogóle tej decyzji. <laughs>
Oj, oj, oj.
Pędź naszą e, błyskawicą!
Pyk.
O nie, górka duża.
Lada moment, będziemy na miejscu.
Lada moment!
Ej, kurde, głodny się robię, o cholipka.
Dobra! Oh. No ja jestem wiecznie głodny, ja już tak dawno nie jadłem porządnego posiłku, że już nie pamiętam.
O nie. Spoko. O nie,
O, jak
No
przyjechałem jakiś płot.
płot zniszczyłeś, kurde.
płot żeś rozwalił sąsiadowi.
Dobra, już widzę naszą ba- Au, au, ale mnie wyrąbało!
O!
O, a Bladii aż wpadł ten.
<laughs> Leży tam w środku.
No, ja to leżę tutaj, chill out pełen.
Jak on nie wstanie, to póki się nie zatrzyma.
<laughs> Ej, w ogóle... Ej, w ogóle z krzesła, au, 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 au.
Bla...
Ale mnie potrąciło.
Bladii to chyba ten... O, jest tam.
Ej, obudziłem się w środku. <laughs>
Leży tam.
O, dobrodzieju.
A.
O, wypadłem.
No.
O nie.
O nie, a jestem głodujący, dlatego mnie wyrzuciło.
Jesteśmy na miejscu.
Ej, ja nie mogę biec, szybko dajcie mi mleko, bo umrę, szybko.
Dobra.
Znowu nie masz, chłopie.
Ja już nie mam, no.
Czemu nie zbierzesz?
No ja już dawno nie miałem, dlatego ja wiedziałem, że ta podróż nie jest najlepszym pomysłem.
Wystarczy dać krowie kukurydzę, no.
Co?
Wow.
Krowy, kukurydzę.
Krowie kukurydzę dajesz, nie ma żarcie, zioma.
Dobra, stawiam tutaj lodówę. Dawaj, o, pyk.
A ja... O, gdzie stawiasz?
Szybko.
O, doskonale.
Na farmę!
A ja stawiam to dokładnie to samo. O, patrz na to.
O, doskonale.
Ej, ale w
No i
<laughs>
sumie trzeba zrobić
klasycznie.
To?
przedłużenie farmy. Przecież.
To zabieramy się za to.
No, trzeba ten kawałek płotu sobie cyk, cyk.
O, krowa.
Nie no, teraz to mamy tyle, że już ten.
Krowa, dawaj tą.
O, prawy. O, nareszcie jedzenie.
Ty.
Nie, ty nie jedz! No kurde!
Ej, bo atak za dwadzieścia sekund.
Cicho, muszę, głodny jestem.
Pasy. Chodź tu.
No, ja cię kręcę, już dawno nie jadłem tyle buraków.
O.
O, nareszcie zjem sobie obiad w końcu.
Od razu sadź.
Już, już, sekundka.
Od razu sadź, podlewaj.
Muszę zjeść.
Niech rośnie.
Ja cię kręcę, no tyle to już tak dawno nie jadłem takiego porządnego obiadu, że to się w głowie nie mieści.
O.
Ziomek.
No i nareszcie jestem najedzony, w końcu. Ło.
Ty.
Pyk. Dobra, to jednak...
I ty.
Ej, roboty!
Dobra.
Krowy nam biją!
No.
Zostaw krowy, Menelu!
Wow! Jazda z nimi! Bo jak rozwalą farmę, to koniec. Nic nie wyrośnie.
No właśnie, musimy pilnować tutaj y, ten porządku.
Jazda!
Pyk.
No.
Ej, cieniasy.
Kurde. To są roboty.
Pierdziel.
Tutaj jest jakiś, chował się w wodzie.
Proszę.
A masz za honor!
Ło, to jest duży. Ło, rozwalony.
Dobra.
O, idzie kolejny!
Komponenty.
Zostaw go, kurde!
Zostaw tą krowę w imieniu prawości. Easy.
No i git.
Dobra. No i patrz to. Roz...
Łapcie za wiadra, podlewać w te krzaki. Niech
No.
Co za tutaj kijki są?
rośnie.
Ja to zbieram.
Nie no, trzeba zrobić drugi chyba front obronny, jeśli chodzi o ten, tak mi się wydaje.
Ja bym z jednej strony zostawił, bo będziemy to przedłużać. Yy, tak czy siak w tą stronę, jak będziemy kładli. A roboty we trzech to damy radę rozwalić. Jak będziemy się tu zbiegać.
Tak, tak, ale ja tutaj myślę o tym, żeby te ulepszyć trochę ten płotek, zrobić taki dodatkowy jeszcze, no.
A, to tak, tak.
Bo ja tak sobie myślę, że to bardzo niebezpieczne miejsce i dzielnica.
Bardzo niebezpieczne, jak widać.
No.
Multum robotów było.
Tłum robotów.
Podwójny te.
Ta, podwójne
U,
Umocnienia.
zabezpieczenie takie.
ale podlałem.
Mamy trochę drewna, więc wiesz, możemy sobie pozwolić na takie coś. Co nie?
Pewka, że tak. Po to, żeśmy to zbierali, nie? O i kozak, wszystko podlane. Jak macie jakąś ziemię, to walcie. Co? O, ty drugie pole.
No ja robię ten, pole
Wow.
No,
obronne.
Wow, to cały cypel możesz odgrodzić w sumie.
poważna sprawa.
Wzdłuż tego płotu, co był, stary płot zniszcza, nowy postaw i gościu.
Ale co, że wzdłuż tego cypelka?
No bo tam już jest taki płot, taki zepsuty, no nie? Jakby go wywalić i tam zrobić płot,
Ale to, to, to nie, to, to bez przesady, po co aż taki duży teren? To lepiej tu już chyba.
to byś miał kozak farmę gigantyczną, no. Nie chcesz mieć gigantycznej farmy?
Tu. Ale tu nam styknie, zaufaj mi, tu będzie git, panie Plax.
No dobra, no dobra. Macie złomu troszkę z robotów?
Coś tam mam.
Yy, możliwe.
Kurowania? Bym z, zrobił te koła, nie?
Tak, mam trochę złomu.
Yy, by, by, by.
To dawaj złomka.
No, to ci daję tu, masz tutaj takie coś, o.
Scrap metal block.
Scrap metal block? O, to ja mam, rzucam tutaj.
A. O, dzięki.
O, no i klasycznie.
Idę robić koła. Myk, myk.
No i zobacz, jak tutaj to klasycznie rozwiązanie robię, dobrodzieju. Widzisz, ja to się znam, no.
Ej, a macie może te wosk pszczeli?
Ja coś mam trochę, mam, mam, mam.
Yy, nie mam.
Ja mam, czego ja nie mam, zacznijmy od tego może.
O. <laughs>
No, <laughs> no, ja to jestem, ja to
Czego ja nie mam.
Ej, ja, jak nabrać...
jestem człowiek biznesu.
A, a, dobra, nieważne.
No.
Chciałem nabrać, się spytać, jak nabrać ten, e, wiadro wodą, ale już, już wiem.
Ale nabrałeś. Kasa fiskalna jest.
Zobacz. Kasa fiskalna jest. No kasa fiskalna to jest jedna z ważniejszych rzeczy w każdej, w każdym przedsiębiorstwie.
Zdecydowanie.
<laughs> No nie.
Musi być. <laughs> Ej, ja wam tyle lampek nazbierałem, że jak wam zacznę to kłaść, to uh.
Ej, no właśnie, weź tu lampki trochę poskładaj, bo...
Ta, tak zrobię.
Bo mi jest przykro trochę, że tak wiesz, że tak słabo tutaj cokolwiek widać, co nie?
Ta, wiem, wiem. Ale już idzie dzień, nie, nie przejmuj się. Idzie dzionek i myślę, że powoli tutaj będziemy kończyli dzisiejszą przygodę.
Tak?
No.
No dobra, to kończymy dzisiejszą przygodę, jak co
No, jak co dzień.
No i elegancko.
dzień. No i
Pyk.
No, bardzo ładnie.
klasa, elo elo w takim razie.
Hejka.